Witajcie. Księga Przysłów mówi: bywają przyjaciele, którzy prowadzą człowieka do ruiny. Sama tego doświadczyłam. Niejednokrotnie płakałam przez kogoś, komu za bardzo ufało moje serce. Ale czy to jest wina tych osób? Po części tak, bo kierował nimi egoizm, ale dzisiaj z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że to też jest moja wina. Dlaczego? Dlatego, moi kochani, że ja z tych osób zrobiłam centrum swojego życia. Że ja z tych osób zrobiłam sobie bożka. Że ja z tych osób zrobiłam centralną oś moich działań, dążeń, zainteresowań i wszystkiego, wokół czego kierowało się moje życie. Dlatego niezdrowe przyjaźnie, niezdrowe relacje doprowadzają człowieka do ruiny, bo stają się centrum. A zawsze wtedy, kiedy to nie Bóg jest na pierwszym miejscu, w świat nasz wkrada się chaos, bo tylko Bóg, przewodząc nam, potrafi uporządkować to wszystko, co my nazywamy życiem i naszym światem. Pomyśl o tym dzisiaj i oddaj Bogu wszystkie swoje relacje, wszystkie swoje znajomości. Niech cię w nich prowadzi wedle swojej woli. Dobrego dnia.